Cześć wszystkim, z tej strony FoMeBer, a to jest, słuchajcie, nietypowy mm, i no, krótki film z mojej wyprawy, jak będzie z mojego wyjazdu. Byłem na urlopie w miejscowości Karpicko nad jeziorem, co zresztą widać i słuchajcie, tam jest połączenie takie między jednym jeziorem a drugim. Oczywiście przepłynąć się z jednego do drugiego nie da, bo jest jakaś tam tama i tak dalej. Natomiast jest taka świetna przełęcz, oto w ogóle jest, jest całe jezioro pokazane, tak w, pokrótce. Eee, bardzo fajnie i, i generalnie polecam. Ja tutaj nie będę wam dużo gadać, yy, bo chodzi o to tutaj, żebyście obejrzeli sobie sam film. Ja tylko chciałem na początku powiedzieć, o co tutaj chodzi, co i jak. Zresztą w opisie będzie część informacji. Także oglądajcie sobie w spokoju do końca sami. No i oczywiście, jeżeli wam się spodoba, to możecie na końcu pozytywnie ocenić. Trzymajcie się, pa pa.